Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, a także mm, pani minister Anny Fotygi, która jest tutaj liderem listy w wyborach do Europarlamentu, liderem pomorskim, liderem na Pomorzu.
Pogoda nie najlepsza.
Najpierw oddaję głos panu premierowi.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jesteśmy w Gdańsku, w szczególnym miejscu, w szczególnym punkcie na mapie Polski. Tutaj powstała Solidarność, tu miały miejsce wydarzenia grudniowe siedemdziesiątego roku. Tutaj walczono o wolność i można powiedzieć, że droga wolności nie tylko w skali kraju, ale także w skali Europy i w skali świata wiodła przez Gdańsk. Nie ma wolności bez solidarności. To był okrzyk, który tutaj wzniesiono, który wznoszono w całej Polsce, który był znany w całym świecie. Walczono o wolność, ale walczono też o solidarność, walczono o płacę, o pracę, o dobry byt, o sprawiedliwość dla ludzi. I dzisiaj, po tylu latach, warto zadać pytanie, czy te dwadzieścia jeden punktów z osiemdziesiątego roku, z sierpnia osiemdziesiątego roku zostało wypełnionych. I obawiam się, że będziemy mieli kłopot z pozytywną odpowiedzią na to pytanie. No weźmy choćby sprawę stoczni. Donald Tusk twierdził, że zjeździł pół Europy, czy nawet szerzej, pół świata i załatwił katarskiego inwestora. No, później przyszedł moment sprawdzenia. Okazało się, żadnego katarskiego inwestora nie ma. W miejscu Stoczni Szczecińskiej są dzisiaj supermarkety. Pracownikom tej stoczni, doświadczonym pracownikom, fachowcom proponowano, by zostawali fryzjerami psów i składano tym podobne propozycje. Stocznie upadły, mimo że na przykład stocznie niemieckie w tym czasie zostały wsparte, tam było wolno, u nas nie. I funkcjonują, funkcjonują, a ich dyrektorzy nie ukrywają nawet, że funkcjonują dlatego, że upadły polskie stocznie. Ale przemysł stoczniowy to przecież nie jest jedyny przypadek. Trudno dopatrzyć się jakichkolwiek działań tego rządu, które by wspierały jakąś gałęź polskiego przemysłu, czy to stocznie, czy to motoryzacyjny przemysł, czy to na przykład przemysł górniczy. Wszędzie jest źle, wszędzie można mówić wręcz o dobijaniu. Mamy tego rodzaju fenomeny jak to, że kupuje się Pendolino, chociaż w Polsce, w Bydgoszczy Produkuje się znakomite pociągi, niczym nie gorsze od Pendolino. Ostatnio Warszawa zakupiła chińskie autobusy zamiast doskonałe autobusy, doskonałe jeżdżące w wielu krajach świata autobusy z poznańskiego Solarisa. Mamy do czynienia z polityką, można powiedzieć, antyprzemysłową, a potrzebna jest jedna, jest inna, radykalnie inna polityka. Potrzebna jest polityka wspierania przemysłu. Polska szansa musi być, proszę Państwa, wykorzystywana. A tą szansą jest to, że myśmy mieli kiedyś naprawdę spory przemysł, naprawdę rozbudowane fabryki. Mamy tradycję pracy w przemyśle. Mieliśmy i w dalszym ciągu mamy, chociaż to zostało rozproszone, wielu ludzi, którzy są w stanie przygotowywać różnego rodzaju innowacje. Często innowacje, które są interesujące w skali międzynarodowej. Krótko mówiąc, można uczynić tutaj bardzo wiele. Wielki zasób polskich możliwości jest dzisiaj marnowany. I ja chciałem Państwu powiedzieć, że nasz program, nasza polityka to będzie odrzucenie tej praktyki. My tych szans nie będziemy marnowali. My będziemy prowadzili politykę odbudowy i rozbudowy polskiego przemysłu. My pójdziemy śladem tych krajów, które dzisiaj to czynią w sposób zaplanowany, systematyczny, wykorzystując do tego możliwości państwa. We Francji istnieje już Ministerstwo Odbudowy Przemysłu. My chcemy, żeby polskie Ministerstwo Rozwoju Regionalnego zmieniło się w Ministerstwo Rozwoju i Odbudowy Przemysłu, bo naprawdę są tutaj bardzo, bardzo duże możliwości. I to jest szansa na poprawę bytu Polaków, na pracę, na to, by Polska się rozwijała, by Polacy wracali z zagranicy. Nie taka polityka jak ta, którą dzisiaj prowadzi Donald Tusk, tylko polityka, można powiedzieć, radykalnie inna. I chciałem powiedzieć Państwu, ale poprzez Państwa po prostu powiedzieć Polakom, żeby się nie dawali nabierać, żeby się nie dawali nabierać różnego rodzaju grom, pozorom, które tworzy w tej chwili Donald Tusk. Miną wybory, zostaną zapomnieni stoczniowcy, zapomnieni górnicy, ci wszyscy, wobec których w tej chwili formuje się różnego rodzaju obietnice i zapowiedzi. Bo już nieraz tak bywało. Nieraz To, co opowiadano, co zapowiadano, okazywało się po prostu nieprawdą. Albo mówiąc już tak do końca, okazywało się po prostu kłamstwem. Nie dajmy się wprowadzić w błąd. Nie dajmy się oszukać. Nie dajmy się wziąć na pozory. Jedyną partią zmiany w Polsce jest Prawo i Sprawiedliwość. To kieruję także do tych, którzy rozważają głosowanie na różnego rodzaju drobne partie. Nie marnujmy głosów. Powtarzam, jedyną partią, która może w Polsce doprowadzić do rzeczywistej zmiany, jest Prawo i Sprawiedliwość i tylko głos na Prawo i Sprawiedliwość jest głosem za prawdziwą zmianą. Słuchajmy Polaków, służmy Polsce, zmieniajmy Polskę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Pani minister Anna Fotyga, lider na Pomorzu. Bardzo proszę, pani minister.
Dziękuję bardzo, panie premierze i szanowni państwo. Znajdujemy się w miejscu szczególnym w Polsce, w miejscu, które powinno być promocją wystąpienia wszystkich polityków. Niewątpliwie muszą się odnosić do polskiej polityki morskiej. Unia Europejska w ostatnich czasach przyjęła wspólnotową politykę morską. Polski głos ze względu na tradycję, również tego miasta, Gdańska, powinien być bardzo silny i nasza polityka by, powinna być spójna, zwarta, powinna być wyraźnym głosem w Unii Europejskiej. Niestety działania rządu koalicji P O P S L, samego premiera Donalda Tuska są dalece niewystarczające. W ustawie o zasadach prowadzenia polityki rozwojowej nie ma ani słowa o gospodarce, o polityce morskiej. Ona jest wyłączona, po prostu nie traktuje się tej dziedziny jako narzędzia, motoru polskiego rozwoju. Niedostatecznie polityka morska jest wymieniana w ważnych dokumentach, takich jak kontrakt terytorialny, który podpisuje województwo pomorskie, przypominam, z Komisją Europejską. Dzieje się to o dziwo w całkowitej ciszy. Polskie różne przedsiębiorstwa gospodarki morskiej Powiedziałabym, radzą sobie dzięki przedsiębiorczości Polaków, dzięki doświadczeniu, dzięki wykształceniu ogromnej już rzeszy osób związanych z gospodarką morską, ale żadnej spójnej koncepcji, takiej, która mogłaby dorównać koncepcji innych państw członkowskich, w Polsce nie ma. Ona po prostu nie funkcjonuje. Jestem osobą związaną z, z Gdańskiem od, od wczesnego dzieciństwa. To jest też moje formalne wykształcenie, sprawy morskie. I przyznam, że boleję. Uważam, że cały region, a również Polska nie będzie mogła się sprawnie rozwijać, jeżeli nie powróci do idei Eugeniusza Kwiatkowskiego.
Bardzo dziękuję, pani minister. Jeszcze zanim państwu zadam pytanie, jeszcze jedna sprawa. Pan premier Jarosław Kaczyński, pocztówka z morza na Śląsk, z nadmorza na Śląsk.
Proszę Państwa, ja chciałem Państwu przedstawić tą pocztówkę. Tego Państwu nie jestem w stanie przedstawić, bo nie będziecie w stanie tego przeczytać, ale dostaną Państwo oczywiście tą pocztówkę.
Ale dostaną państwo swoją kopię.
To jest taki przekaz na Śląsk w tej sprawie, o której mówiłem na końcu. Ja po prostu proszę mieszkańców Śląska, górników, to jest kierowane do konkretnej osoby, do górnika, ale to będzie też rozpowszechniane na Śląsku, żeby się nie dali oszukać, bo są wybory i znów padają rozliczne zapowiedzi. Skądinąd często sprzeczne w różnych dziedzinach. Raz się mm, mówi jedno, raz się mówi drugie w, i to niezależnie od tego, czy chodzi o kwestię polityki przemysłowej, czy na przykład o sprawy związane z wiarą, kościołem, obyczajowością i tak dalej. Nie dajmy się oszukać. Nie dajmy się jeszcze raz wprowadzić w błąd. I właśnie w tej sprawie piszę, tego rodzaju pocztówka będzie przesłana na Śląsk, a może będzie także i w całym kraju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.